A więc cześć, witajcie w następnym odcinku Zagrajmy w Allods. Wchodzimy na naszą postać i zaczynamy i kontynuujemy serię. Muzyczka też jest zarąbista, jak słychać. Podczas tego ładowania gry sprawdzę, czy tym razem dobrze mnie słychać. Wszystko jest świetnie, tylko takie się robi, co może być bardzo denerwujące. Postaram się to wyeliminować. Jeszcze nie wiem, w jaki sposób. Okej. Ruch z pomocą myszy. Nie chcę brać tego wyboru. Preferuję chodzić wsadem. Tutaj jest jakiś Paweł Cwany. On da nam jakąś nagrodę z tego statku. Robiście. Następny quest. Ten też wykonany. Następny quest wybieram. I spotkanie z ordynatorem. I co ja mam tu zrobić? Przepraszam bardzo. Dostałem level. Ulepszę sobie inteligencję, żeby więcej bić z czarów. I idę do tego lekarza naczelnego lecznicy. Kostur preferuję. Co to jest? Dostanę pas kulturysty, co mi się przyda z tego questa. Muszę zabić trzy, znaczy zniszczyć trzy manekiny bojowe. Dostałem jakiś punkt w umiejętność, to dobrze. Trupi ja sobie ulepszę. Poznaj. No i w ten sposób nauczyłem się drugiego poziomu zatruwania. Tutaj są strzałki prowadzące do tych manekinów, o ile się nie mylę. Czy gdzie to jest? Tak, to jest tu. Wybaczcie za te cięcia, ale telefon zadzwonił. Dobrze, idziemy rozwalić te pacynki. Co to jest za książeczka? Jakaś porada. Okej, to teraz będzie zatruwało. Kastujemy teraz sobie tą kulę. Dobrze. I jeszcze jeden. Jezu, jaki on ma brzuch. Co on tu ma? Zadanie zostało wykonane. A więc wracamy. Odebrać naszą nagrodę. A propos, nie założyłem naszego kinżału. Kinżał płomieni. Fajnie to wygląda. Co to jest? Piernacz, siła magii. No to jest zdecydowanie lepsze.
Nie, stop. Nie, teraz jest dobrze, sorry. Co nam dasz? <clears throat> Nagroda. Tak, to bardzo. Ten test udało ci się przejść pomyśle. Serdeńko. Lul. Zbierz łącznie 12 jagód. 12 gumijanów mamy zebrać. Zakładamy sobie nasz pas kulturysty i dostajemy opancerzenie. I teraz tutaj jest mapka. Co to jest? Tutaj. Spostrzegawczość i koordynacja. Tutaj mam pierwsze jagody, które musimy zebrać. Użyję mojego kinżału. Ale bijesz. Dawaj. Dawaj. Dobrze, podnosimy nasz lód. Siemanko. A, chyba nie chce ze mną gadać. Bardzo dobrze. Już mam 4. No zbieraj. No, już. Otrujmy go. Ja nie wiem dokładnie, na czym to polega. Tak nawalam z tego śmiesznie. Półprzezroczyste skrzydła owada. Wow. Fajne nazwy. Jeszcze chyba jeden kwiatek i misja wykonana. Nie, jeszcze jeden. Dawaj. Dobra. Nie było to zbyt trudne. Sorry, teraz będzie takie... Ale po prostu próbuję się wstrzymać z wydychaniem tego powietrza, ale czasem po prostu się duszę od tego. I wiem, że to bardzo może przeszkadzać, dlatego sorry. Ja już w końcu jak będę miał ten lepszy mikrofon, nie będzie tego słyszeć. Zakończ nagrodę. Dostanę chlamidę pacjenta, to ci dopiero. Teraz musimy zabić magicznego żywiołaka i wodnego żywiołaka, a to ciekawe. One są tam. Ale pięknie.
Najpierw go otrujmy. Teraz użyjmy grudki kwasu. Dobrze. I teraz go dokończmy z kinżału. Dobrze. To jest skill. Znowu otrujmy. Użyjmy grudki kwasu. Dobrze, czuję moc. Substancja żywiołu. Teraz użyjmy może... Oj. Użyjmy może teraz tego wampiryzmu, bo nie wiem do końca, o co w tym chodzi. Coś tam o niego podchłania niby. Aha, to ja tego zacząłem atakować. No i mam następną substancję żywiołu. Użyjmy wampiryzmu teraz na nim. No i nie zadziałało coś. Teraz to za... Bum! Dobrze! Chodźmy się wytaplać. Dobra, może stąd wypłynę. Zaraz będziemy mieli piąty level. Pomóżmy tutaj protest wachu z tym wodnym żywiołakiem. Dobrze, jest akcja. Lurujemy więcej. Zlurujmy może dwa naraz. Okej, jeszcze jeden teraz. Dobra, i z dwoma naraz. Znaczy sobie poradzę, bo to jest słaby jak. Ale już dawno zabiłem te wodne żywiołaki. Teraz muszę zabić magiczne. Spoko, chociaż level nam się wbije. Teraz idę szukać tych magicznych żywiołaków. No i co ja mam do powiedzenia? Piękne widoki, piękne słońce. Na szczęście nie kwadratowe, hehe. Nasz zapas krwi się gromadzi. No, magiczne żywiołaki, gdzie jesteście? Tu jesteście. <clears throat> Użyjmy naszego zatrucia. Daleki to ma zasięg, muszę przyznać. Bo już to zabiłem. Bardzo ładnie to wygląda. Taka kulka. Może tak przywalić nią w mordę. Prawda? O, nie zaznaczyłem, ale łom. Teraz zaznaczyłem. A człowiek to na hita bierze, a ja się podniecam. Że na dwa biorę. Wiecie, że można sobie skoczyć. To wykonamy zadanie i skoczymy. No gin.
Kinżał płomieni. Teraz użyjmy wampiryzmu z kolei. Otrucia. I genialnie mam następny poziom. Chcemy nawalać jeszcze więcej, dlatego wpakujmy jeszcze jeden punkt w inteligencję. Jeszcze tylko 3. Standardowo otruwamy, używamy kuli. Czy tam grudki, sorry. Dż, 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 dż. Dż, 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 dż. 7 na 8, jeszcze tylko jeden. Zróbmy super combo znowu. Dobrze. Dobrze. Skoro zakończyliśmy zadanie, możemy skoczyć w przestworza. Uuu, ale to ładnie wygląda. Twoja postać zginęła gwałtowną śmiercią. I jesteśmy w piekle, czy tam w niebie, w czyśćcu. No i teraz chcę wskrzeszyć. Z martwych wstajemy. Ono tak nie wygląda, tylko po prostu mi się nie zrobiła cała, nie wygenerowała. Teraz oddamy questa i zakończymy ten odcinek. Z naszym pierwszym wykonanym questem. No, szybciej się ładuj. Takie miejsca jak tutaj na tym obrazku istnieją. Ja mogę się doczekać, aż do czegoś takiego dojdziemy. To będzie ciekawe. Szybko. Minusem tutaj też jest to, że trochę długo się ładuje u mnie. Tylko, to znaczy też, to jest chyba jedyny minus, jaki znalazłem w tej grze. Gdzie jestem? Sanatorium niebiańskie. Okolice sanatorium. Muszę iść tędy aż. Widzicie? Mogę sobie minimapką iść. Ale trochę niewygodne. Nie, to znaczy, może wygodne, ale nieładnie wygląda. To jest już tu. To za gnom. Taki śmieszny. Cieć. Nazwa. I Jaskółtau, dajesz nam naszą nagrodę. Nagroda. Chlamida pacjenta. Teraz to załóżmy. Żal. No okej. Dlatego żegnam się z wami w tym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.